Firma GeneMe od początku zajmuje się testami genetycznymi opartymi o metody biotechnologii molekularnej. Pracujemy z DNA ludzkim. Diagnostyka wirusa, który jest wirusem RNA, polega na pobraniu wymazu z gardła bądź nosogardzieli. Taka próbka trafia do laboratorium. Tutaj w laboratorium izolujemy i oczyszczamy RNA wirusa oraz powielamy jego materiał genetyczny. Jeżeli jest on obecny w próbce, otrzymujemy sygnał pozytywny w aparacie, który powiela ten materiał genetyczny. Posiadamy zatem bardzo duże doświadczenie w pracy z DNA i mamy narzędzia do tego, żeby odczytywać zapisane w nim informacje. Zdajemy sobie sprawę, że zapotrzebowanie na diagnostykę będzie również pochodziło od prywatnych osób indywidualnych, które będą chciały się przebadać. W związku z tym nawiązaliśmy współpracę z Fundacją CEL, która umożliwi testowanie osób, które będą chciały zbadać obecność wirusa u siebie. Test wykonywany przez firmę GeneMe, molekularny test do wykrywania obecności wirusa, daje 100% odpowiedź na to, czy w próbce był obecny wirus. Firma GeneMe przeprowadza identyfikację obecności koronawirusa metodą molekularną RT-PCR, która jest jedyną rekomendowaną przez WHO metodą do detekcji tego wirusa. Do diagnostyki koronawirusa WHO rekomenduje analizę w oparciu o dwa geny. U nas w laboratorium pracujemy zgodnie z tą procedurą i wykrywamy RNA wirusa dzięki metodom molekularnym, do których należy zaliczyć odwrotną transkrypcję i amplifikację DNA metodą Real-Time PCR. Te metody umożliwiają specyficzne powielenie określonych sekwencji, które w tym przypadku dotyczą tych genów, które są rekomendowane przez WHO, a zatem bezpośrednio wykrywamy materiał genetyczny wirusa w próbce. Pierwszym etapem wykonania badania jest pobranie próbki od pacjenta. Pobrana jest ona za pomocą wymazu z gardła bądź nosogardzieli i umieszczona w specjalnej probówce przygotowanej przez firmę GeneMe ze specjalnym buforem, który zabija wirusa. Dzięki temu na tym etapie próbka nie jest już niebezpieczna. Ta próbka transportowana jest następnie do laboratorium. W związku z tym, że badamy RNA, które nie jest stabilne, konieczne jest, aby transport był realizowany w warunkach chłodniczych, czyli między 2 a 8 stopni. Po dotarciu próbki do laboratorium trafia ona do działu izolacji RNA. W tym dziale oddzielamy RNA wirusa od całej reszty próbki. Następnym etapem jest wykrycie RNA wirusa w próbce. Dzieje się to za pomocą reakcji RT-PCR i przeprowadzane jest specjalnie do tego przeznaczonym urządzeniu. Po zakończeniu badania i uzyskania wyników w laboratorium osoba badana jest informowana o tym za pomocą SMS, a odczyt wyniku możliwy jest na stronie internetowej laboratorium.
Razem z Fundacją chcemy budować świadomość potrzeby testowania się na obecność koronawirusa, dlatego abyśmy chronili zarówno siebie, jak i naszych bliskich, dlatego że nawet jeżeli nie mamy objawów, możemy być nosicielami tego wirusa i zakażać innych tych, którzy mają większe niebezpieczeństwo cięższego przechodzenia tej choroby. Fundacja na Rzecz Perspektyw Cel umożliwia zarówno rozszerzenie możliwości diagnostycznych i dotarcie do każdego z nas z możliwością zakupu testu jako cegiełki walki z następstwami koronawirusa. Mając takie zasoby, które w zasadzie są potrzebne do tego, żeby wykrywać, diagnozować, robić tych testów jak najwięcej. Wiemy, że według zaleceń WHO przede wszystkim powinniśmy wykonywać jak najwięcej testów. I w odpowiedzi właśnie na ten całe poruszenie społeczeństwa, no i też zdając sobie sprawę z odpowiedzialności naszej jako firmy, która posiada taki potencjał, no nie mogliśmy pozostać jakby w spoczynku i nie odpowiedzieć na to zapotrzebowanie.